Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Witam cały świat. Witam i popatrzcie, jak to u mnie jest dzisiaj z pogodą. Tu jest reszta księżyca po pełni. No, takie 3/4. Tutaj pięknie oświetlone przez wschodzące słońce wzgórze Galgenberg. Sylwusiu, widać ławeczkę. Jak jest ten daszek, to okno i komin na wprost, to po prawo za drugim drzewem, przed trzecim jest ławeczka. Teraz, kochani, tak wygląda niebo. No, pogoda się zapowiada ładna, chociaż pamiętamy, że pogoda to stan atmosfery w danej chwili, a ja myślę o pogodzie ducha, czyli stan atmosfery naszego ducha w tej chwili. I zapraszam na poranną kawę. O, wczoraj trochę wiało, przywiązałam moją agawę. Druga tam jest, tu kaktusy, czekam, aż zakwitnie, bo w zeszłym roku już kwitły. Nie wiem, czy po przesadzeniu zakwitną. A pomidory czerwone oberwane, chociaż jeszcze jeden jest, posłuchajcie, jest jeden, dwa już dojrzały. O, wczoraj obrywałam, ale widzę, że jeszcze są. O, jeszcze to tu dojrzały. To zapraszam na kawę. Dzień dobry. Uhu. Uhu. Witam <clears throat> wtorkowo, 16 sierpnia. Dla wszystkich, którzy mają urodziny, imieniny, no dla Marii, bo wczoraj liczne Marie obchodziły imieniny. Najlepszego, kochani. Witam i kłaniam się niziutko całemu światu. Od Sydney do Ełku, poprzez Kanadę, poprzez Warszawę, poprzez Dęblin dzisiaj, Lublin, Białystok, Bielsko-Biała, Jaworzno. Witam moich sąsiadów w Niemczech. Kaspi, bardzo serdecznie pozdrawiam. Kochani, zobaczcie. To jest lista 18 tematów. 18 tematów do rozmowy z Wami. Czy to jest mało, czy to jest dużo, to nie o to chodzi. Tylko chodzi o kierunek, bo tematów jest wiele. Czy to nazwiemy wena twórcza? Nie, nie, kochani. Wena twórcza dla mnie to jest tak. Przyszedł mi pomysł i namalowałam niesamowitego anioła. Tak jak było Hajzela, prawda? Haziela. Później przyszedł mi w ogóle pomysł do głowy i w ogóle się wzięłam za farbę. I chodzi dla mnie taka wena twórcza, to jest budowanie coś nowego, niesamowitego. A tak jak sobie rozmawiamy, no to pomysłów, kochani, może być wiele. <clears throat> W sumie może być każdy, bo przecież życie to jesteśmy my. A jak się tak człowiek przyjrzy, to problemy mamy podobne. Podobne.
Ale też mam taką, czy prośbę, <clears throat> przepraszam, że jeżeli macie do mnie jakieś pytanie, to bardzo proszę. Zapraszam na adres, tu podam adres mailowy na ekranie, a kochani, jeżeli macie pytanie, to też w komentarzach, tak jak to piękne pytanie, które niesamowite wyszło, czy jestem spełniona? Posłuchajcie, bardzo piękne pytanie, takie pytanie z zewnątrz, do mnie. Czy ja bym się zastanowiła i czy by mi to przyszło do głowy mówić o swoim spełnieniu? Nie, bo o sobie to właśnie to ta sztuka nie jest prosto, znaczy prosto. No w ogóle mieć pomysł, żeby o sobie mówić, to jest jedno, bo dla mnie mówienie o sobie to też takie jest, no co, to będę się chwalić, czy będę się <laughs> żalić? <laughs> Witam Jadziu, już jestem poważna, już. <laughs> Chociaż u mnie to ta powaga, to ciężko z tą powagą. <clears throat> O, wróbel. No, taki nieśmiało przyleciał, ale odleciał. Witam Jadwigę. Witam Śląsk. Halo, halo. Witam. Witam Renię. Kobieta z zachodu, dzień dobry. Witam kobiety ze wschodu, z południa i z północy. Witam kobiety z całego świata. Witam panów szanownych z całego świata. I witam pary, witam państwa. <clears throat> Coś to mnie dzisiaj <clears throat> rybka nie chce opuścić, ale mam nadzieję, że zaraz przejdzie. Jak to jest? Były 3 dni świąt. W sobotę, no, popracowaliśmy. No, w niedzielę odpoczywaliśmy, w poniedziałek tym bardziejśmy odpoczywali. I tak sobie myślę, że to nie jest tak prosto. A, pojechaliśmy, posłuchajcie, kochani, jeszcze na grzyby. No, ale nie, grzybów, no były 2 w sumie, takie mniej szlachetnych. Ale nie, jeszcze jest za sucho. No byliśmy w tym lesie i tam nie było sucho. O, to jest ciekawe. Ale tutaj przeszliśmy tego lasu kawałek, no nie ma grzybów, także czekamy już powoli, jak będą te deszcze, które się gdzieś tam do nas zbliżają, to grzyby będą. I śmieję się, bo <laughs> korespondentka tak, jak tak przekazuje te informacje, ale z tutejszych regionów, jakie są ceny, czy co tam się zadziało, to jestem taką korespondentką z Bawarii. <laughs> Także w ramach korespondencji. <laughs> Ale kochani, dzień jest piękny. A gdy budzimy się i uśmiechamy się do siebie, Uśmiechamy się w lustrze mimo wszystko do siebie dalej, to dzień nam się buduje piękny. A jeśli gdzieś nas coś w sercu gryzie, posłuchajcie, czy w sercu, czy na duszy, jak to tak się popularnie mówi, to czy to nie jest tak, że to, co nas gryzie, to zjada nam naszą energię? Na pewno. Na pewno zjada nam energię, bo zamiast się skupić na, nie wiem, odpoczynku, pracy, nowym działaniu, twórczym działaniu, to te myśli nas tak odciągają i odciągają i odciągają. I pomyślmy sobie teraz tak, a o ile byłoby nam łatwiej, jakbyśmy o tej rzeczy, o tej osobie nie myśleli. Czy byłoby nam łatwiej? Bo oczywiście wolny wybór mamy. Ale tak już z perspektywy. I tak jak spotkałam się na jednym z kanałów, jak facet akurat gościu opowiadał, że no jak to, jak ja mam mu wybaczyć? Pół roku wybaczałem. Pół roku. I to tak myślami, tak, no wybaczę mu, ale siedziało to we mnie. Wybaczę mu. Nie, nie będę mu wybaczać, bo jeszcze jakbym go spotkał, to bym mu tutaj z piąchy przyłożył. No wybaczę mu. No dalej to nie idzie. I mówi, gdy tak pracowałem nad tym wybaczaniem, bardzo fajny przykład, bardzo mi się podobał, to pewnego dnia gdzieś po pół roku obudziłem się i mówi tak, ha, w sumie nic do niego nie mam. No właśnie. A tak patrzę na tą moją zielistkę, którą mam przesadzić i zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, jak ona już mnie prosi, żeby ją przesadzić. Doniczki przyjechały z Polski, tylko jeszcze muszę, nie, bo to są takie doniczki, ja pokażę Wam. Bo tutaj są zwykłe doniczki i osłonki. A u nas to są jeszcze takie doniczki, prawda? Jako plastikowa, taka ładna, bo przecież to też z taką ładną doniczką można włożyć do osłonki. Ale ona sama w sobie jest ładna. Tylko jeszcze małżonek musi mi tutaj przewiercić. O, i takie będą zielistki w takich doniczkach. Ale wracając do tego wybaczania. Witam Anusię, moją białą wróżkę, witam Sylwusię, moją zieloną wróżkę. Witam Mariolę, witam <laughs> niebieską wróżkę, tak? Czy różowo-pomarańczową? Nie, dzisiaj mi przyszło, że niebieską. I kochani, ciągnąc <laughs> ten temat wybaczania. Wybaczyć sobie, to jest najważniejsze. Wybaczyć sobie, a później, jak już to wybaczenie poczujemy, że już puściło, to zrobimy następny krok, bo wybaczyć sobie to jest pierwsze, ale później to, co nam przyjdzie, ten luz, będziemy budować nowe. Będziemy Bo wybaczanie to jest takie troszeczkę jak leczenie, no nie, to nie jest leczenie starych ran, bo stare rany nas bolą, prawda? I my tak, to łykniemy, tam łykniemy jakąś maścią, czyli jakimś słowem, może jakąś myślą. Ale chodzi o to, żeby te rany po prostu się zagoiły. Tak już na amen. Te rany na duszy. Zobaczcie, jak mi przyszło. Ale coś to dzisiaj jakiś taki cisza, spokój, we wtorek nie pracuje żwirownia, nie, już pewnie wszyscy przyjechali, a któraż to 7:00 dochodzi. Kochani, życzę pogodnego dnia i pomyślmy sobie. I oczywiście zapraszam, jeżeli macie jakieś pytanie, proszę, jeżeli macie chęć w komentarzu, to w komentarzu, jeżeli macie chęć mailem, to mailem, a może macie chęć ze mną podyskutować, to też zapraszam. Pa. To tak. Pa. <laughs>